Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie zmienić swój adres e-mail na Twitchu. Przy okazji, jeśli masz chęć na więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz sprzętu gamingowego, czyli powiedzmy myszek, klawiatur, foteli czy komputerów do 2,5-3 tysięcy złotych, to masz link w opisie tego filmu. Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie zmienić swoją nazwę na Twitchu. Tam jest porównywarka cen, która porówna Wam najtańsze oferty. Początkowo oczywiście wchodzimy na link do strony, którą macie w opisie tego filmu, albo ewentualnie wejdźcie na Twitcha i zalogujcie się na swoje konto. Po zalogowaniu, moi drodzy, klikamy awatar w prawym górnym rogu ekranu i przechodzimy do zakładki ustawienia. W tym momencie klikamy zakładkę bezpieczeństwo i prywatność. No i tutaj, moi drodzy, mamy zakładkę z adresem e-mail, mamy podpięty nasz aktualny e-mail. Jeśli chcemy go zamienić, klikamy ołówek po prawej stronie. No i wpisujemy, moi drodzy, w tym przypadku całkiem nowy e-mail. Także jeśli powiedzmy chciałbym zademonstrować Wam, jak to mniej więcej wygląda, to wpisuję całkiem nowy e-mail, no i mamy dwa razy całkiem nowy e-mail. Jeśli chcemy go zmienić, klikamy opcję zapisz. Po tym kliknięciu musimy udać naszą jeszcze starą pocztę i potwierdzić zmianę naszego maila na całkiem nowy. Także po kliknięciu zapisz otrzymujemy maila jeszcze na nasz stary e-mail, udajemy się na pocztę, potwierdzamy za pomocą kliknięcia w link, który nam podeśle strona Twitch.tv i potwierdzamy naszą zmianę. Jeśli ten film Ci przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz gamingowych myszek, klawiatur, foteli czy zestawów komputerowych do 2,5-3 tysięcy złotych, to masz link w opisie, tam masz najróżniejsze zestawy. Miłego dnia, cześć.